Cześć, mam na imię Mariana, jestem z Ukrainy i obejrzałam Potop i mam coś do powiedzenia. I co ja mogę powiedzieć jako cudzoziemiec? Nie obejrzeć ten film dla cudzoziemca to jakby nigdy nie poznać tą kulturę polską, historię polską, chociażby troszkę. To jest wstyd tak naprawdę dla cudzoziemca, a dla Polaka tym bardziej. Tutaj nie będzie jakich spoilerów i tak dalej, nie, nie. Jeżeli nie kochacie się w historii, jeżeli nie kochacie się w czytaniu książek, to <laughs> brawo, że są filmy, nie? I brawo, że są filmy historyczne, które opowiadają o ważnych momentach historii. I opowiadają to pięknie. I Potop jest jednym z takich filmów. Po co warto obejrzeć ten film? A po to, że tam jest wszystko. Dokładnie wszystko. To jest epopeja. To jest historyczna bomba. W tym filmie są sceny batalistyczne, tam jest krew, okrucieństwo, tam jest zdrada, tam jest miłość. Że tak oglądasz i myślisz, czy to nie jakiś hollywoodzki filmik? <laughs> Potop będzie ciekawy dla wszystkich ludzi tak naprawdę, z różnymi interesami i tak dalej. Dla tych, kto lubi historię, proszę bardzo. Dla tych, kto lubi romanse, proszę bardzo. <laughs> Dla tych, kto lubi naturę, walki, zbrodnie, proszę bardzo. Więc jeżeli chcecie być na mainstreamie tego kontekstu kulturno-historycznego Polski, to zapraszam do oglądania.